Siemaneczko, moi drodzy, ja jestem arolked i witam was w nowym odcinku i zagramy sobie dzisiaj w The Joy of Creation. Fandomik FNAFa, który wyszedł na Steama i to jest demo. Nie wiem, kiedy wyjdzie pełna wersja. A w sumie wygoogluję nawet wam.
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Dobra, siema.
What just happened?
Co się stało?
I was just...
A już... Okej, dobra. Siema, mordo. Dobra. Eee, okej, dobra. O kurde, jaki komputerek, mordeczko, weź, poważny sprzęt. Dobra. Mm, aż tak nie ogarniam tego, bo nie spoilerowałem sobie za bardzo tej, tego fandomu jakby. The Joy of Creation. Bynajmniej tego demo. Wiem, że na pewno muszę unikać Fazberdonga i znaleźć bezpiecznik na początku chyba. Co nie? Tak. A nie, włączony jest, okej. Znaczy, powiem wam tak, bo na początku coś tam teraz przed chwilą grałem, żeby zobaczyć, o co chodzi. I wiem, że muszę po prostu szukać fuzy i patrzeć, czy nie ma Fazberdonga na kamerach. I w sumie to tyle. I są chyba jeszcze reszta ekipy, ale nie wiem. A tą latarkę ja mam nieskończoną, mnie ciekawi. Nie wiem w sumie. O, Fazberdong, siema. Czekaj, po której jesteś stronie? Tu jest moje okno. Tak, i ty jesteś, okej, jesteś po lewej. No, wstań z tego krzesła. Jesteś tutaj? Fazberdong? O nie. <laughs> Odejdź ode mnie. Fazbear? Gdzie ty jesteś? Aha, ty się tepnąłeś, ale ty głupi jesteś, nienawidzę cię. Gdzie ty jesteś, Fazbear? Halo. Ej, Fred, Fredy, Fryderyka tu nie ma. Halo, gdzie jesteś, Fredy? Fredy, halo. Fazbear, gdzie jesteś? Freddy, steady, jesteś ready? Halo, halo. Pokaż to swoje grube dupsko. Freddy, jesteś ready. O, siema, Freddy ready, ema. Ty będziesz Freddy ready od dzisiaj. A mam takie pytanie. Czy ty możesz sobie znaleźć jakieś bardziej ciekawe zajęcie niż uprzykrzanie mi życia i mnie straszenie?
Nienawidzę cię. Eee...
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Co? Co? Co? Czemu? A ja mogę tą kamerę naprawić jakoś? Ej, co się stało? Dlaczego on mi rozwalił kamerę? What the fuck? Kurde, ty tłusty, głupi króliku, nienawidzę cię. O nie, im pani mi zaraz tego. Kurde, szybko bezpiecznik jakiś. Eee... Powiem tak, w sumie gameplay jest taki prosty. Szukanie bezpieczników, yy, odstraszanie tych idiotów i tyle w sumie. No nie, no ja nie mam bezpiecznika. O, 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 siema. Witam, witam. Dawaj mi szybko, bo zaraz mi kurde bezpiecznik się spali. Eee, pyk. Pyk. O, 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 siema. Hello, my lady. Dawaj mi mój bezpieczniczek. Grubasie. Jest Freddy? Jest Freddy, dobra, uf, nie ten kurde, to srany króliczek. Uuu, kurde. Nienawidzę tego. Najgorsze uczucie to jest, kurde, jak on ci wyskakuje na ten ryj. Mówiąc szczerze, dzieło sztuki, naprawdę. Dostrzegam w tym obrazie głębię. Coś, co nie czułem nigdy wcześniej. Coś, co pobudza moje całe ciało do działania. Naprawdę, piękne. Okej, Freddyś, halo? O, siema lisiasty. Jak ja mam cię... A, ja mam ci w oczki świecić. Siema. Nią. Umieraj. Ej, czyli w sumie można powiedzieć, tu będę się doszukiwał fabuły, że jakby to nie są chyba prawdziwe animatroniki, to są duchy jakieś, które chcą mnie zabić, jakieś zjawy, kurde, bo znaczy na przykład tego Freddy'ego. E, walę mu latarką, to znika, Foxa, walę mu latar-, walę mu kurde kamerą po oczach, też znika. Jak wyjrzę? A tak, a tak z ciekawości, w sumie nie. Kurde, boję się. Nie. A dobra, content. Dobra, żartowałem. Żartowałem, przepraszam. Co to było?
Co to stało? To co to był Bonnie? Czy Chica? Czy kurde ten śmieć gruby? Gdzie ty jesteś? What the fuck? Co to było? Fuck, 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 wstawaj, wstawaj, wstawaj. Leć, proszę, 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 proszę. Ech, dobra, pyk. I pyk nowy. Łatwo. Kurde, tak będę wyglądał po tej nocy. Mm. U! O! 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 O kurde! O kurde, o Jezus, ojeju, moje serce, ojej, o nie, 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 ała. O Jezu, ale się zesrałem. Okej, bezpiecznik jest już. Miło wiedzieć. Ole, obsrałem się <laughs> naprawdę, jak on mi na ryj wyskoczył. Czemu mi? Freddy, to jest Freddy, ja mam... To jest Freddy, Freddy siema. Spokojnie. Chyba, w ogóle chyba tutaj doszedłem do konkluzji, jak, jak, jak działa Boniacz. Boniacz chyba działa tak po prostu, że nie mogę na niego się patrzeć, bo mi kamerę chyba rozwali. Siema Freddyś. Kabum! Pa! Kurde. Czyli w sumie takie, że nie mogę się obracać za bardzo chyba na tych kamerach, tylko tak bezpiecznie muszę, żeby ten, kurde, e, niebieski smerf mnie nie zabił. Bezpieczniczek, dziękuję. Boniacz, nie lubię cię, idź ode mnie. Dobra, to jest Freddy, dobra. I mówimy wszyscy cheese! Pięknie wyszedłeś, naprawdę. Masz naprawdę twarz, e, twarz tego, kurde. Artysty, Freddy, mówię ci to.
Okej. Okay. Nie spotkałem jeszcze Chiki. Ciekawe, ciekawe, czy to w ogóle jest Chica. Ale chyba powinna być. Bo w tym pierwszym Joy of Creation była, jak dobrze kojarzę. Na razie mi jeszcze latarka nie padła, to nie pada, to bardzo dobrze wręcz. Bo tam bo ta chyba latarka ma wytrzymałość jakąś, a ja nie wiem za ciula jak ją naładować. Jest Freddy? Freddy? Tak, to jest Freddy, dobra. A nie ma tu Foxa? Foxa. Nie, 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 to jest Boniacz. To jest Boniacz, widziałem cię, ty śmieciu gruby. Aha, okej, dobra, ej, to był Bonnie, tak, to był Bonnie, bo on zszedł. Dobra, to wiem, jak odstraszasz Bonniego. Po prostu nie mogę patrzeć się na kamerach.
Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli, kurwa?
Dobra, mam. Okej, mamy już plus, wiemy jak odstraszać Boniacza. Nie możemy się na niego patrzeć na kamerach, bo mi się, bo rozwali mi kamerę od razu. Okej, poszukajmy bezpiecznika, bo nie mam żadnego. A ja mam takie w sumie też nawet pytanie pojedyncze. Ja mogę tego Foxiego zrzucić na przykład, nie wiem, tym bezpiecznikiem w twarz? A co jak poświecę? Tutaj. Coś mi się stanie? Okej, dobra, idę stąd. <laughs> Dobra, idę stąd, nie chcę, nie chcę. Żartowałem, zostaw mnie, proszę. Fazberdongu, halo. To jest Freddy? To jest Freddy? To jest Freddy. Dobra, to jest Freddy. I ty jesteś chyba z prawej. Jezu, jaki ty kurde brzydki jesteś, idź ode mnie. Co to mi łazi, kurde? Słyszę jakieś kroki ciągle. O nie, no chyba jaja to są jakieś. Czemu tutaj tak miga na czerwono? To znaczy, że latarka mi nie działa? Czy jak? Fazberdong? Co ma niezły pstrąg? O nie, o nie, nie mam latarki. Shit. Co ja teraz robię? Eee... Kurde, nie wiem, tam mam podładować się, czy jak? Dobra, wsadzam. Eee... Nie wiem, cokolwiek. Eee... A może ja stać przy niej muszę, żeby się ładowała?
Kurde nie, jak to działa? O, siema Foxa. Gin. Coś mi weszło do biura, słyszałem kroki. Jest Freddy. Ale jak ja mam latarkę naładować? A może bezpiecznik? Może bezpiecznikiem mam ją naładować? Czekaj. Poświęcam bezpiecznik. No i gówno, no i co ja mam zrobić? Ale co ja mam zrobić? Ja nie mam latarki, ja nie mam jak Fazberdonga odgonić. Teraz on mi wejdzie do biura i będę w dupie. No i nie żyje, kurde, rozwalił mi kamerę. Co ja mam tu zrobić? Co? Jak ja mam ją naładować? Czek, kurde, nie wiem, klikam wszystko. E, W, Q, nie wiem. Eee, nie wiem, co ja mam zrobić, kurde, baterie. A może baterie są tutaj gdzieś jakieś? Czekaj, ja wiem. Foxa się ma? Okej, zdech, okej. Dobra, na spokojnie. Czemu słyszę, że mi coś weszło do domu? Co ja mam zrobić? Dobra, ja jestem idiotą. Ja wsadziłem bezpiecznik, ale nie wsadziłem go w latarkę. I to jest za baterię po prostu. Jezus, jestem debilem. Co ja odwaliłem? No signal? No chyba jaja sobie robisz ze mnie w tym momencie. Co? Co jest? Co? Co ty chcesz? To jest Chica. Co? Co? Cześć. Eee, e, nie wiem, po szafkach może. E, szafka, halo, o, o cupcake. Okej. I? Już? Lepiej? Jeszcze? To jest spasiona grubo, grubo dupo. O, prąd mi padnie przez ciebie.
O, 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 jest! Gin. Już? Muszę bezpiecznik wsadzić, bo zdechnę. No go, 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 go! Dawaj, dawaj! Nie no. No, y... no i dupa. Ech, co ja miałem zrobić niby? Mia- nie wiem, znalazłem jakieś cupcake'i, kurde nic. Ale nie no, z tą latarką to ja serio, kurde, zagrałem jak jakiś ostatni idiota. Dobra, teraz go, lecimy, na, lecimy, go, Wy, wygrywamy tę gierkę teraz. O, Fazbear Dog, siema. Freddy. I teraz uśmiech? Dzięki. Dziękuję. Jezu, ale serio, z tym wymienianiem, kurde, baterii to jest mega nieintuicyjne, kurde, że muszę, że muszę dać bezpiecznik za baterię. Bezpiecznik, żeby naładować tą latarkę. Nieintuicyjne to jest. Dobra, teraz zróbmy sobie takie podsumowanie małe. One, boni, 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 boni. Dobra, podsumujmy sobie. Wiemy, jak Freddy'ego musimy po prostu zaświecić mu w mordę latarką. Eee, Foxy musimy mu zaświecić w oczy na kamerach. Bo niego nie możemy patrzeć, bo mi rozwali kamerę. I wtedy on znika, jak na niego nie patrzę. A Chica to nie wiem, kurde, te cupcake'i muszę zebrać chyba. Bo tam zebrałem jakieś dwa cupcake'i. Freddy? Freddy? Kici, kici. Jak się kurde woła misia? Wabiliście kiedyś misia? Ja nie. Fazbear Dog. Nie mam się przejść do ciebie tam pójść? O kurde. Bezpiecznik. Fuck, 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 fuck. Go.
Pyk. A. Go kamery. I jeszcze raz. O. A two... Co? Wywalił mi główną kamerę. Ja jestem w dupie teraz. Ja już nie mam co zrobić, szczerze mówiąc. A ja mogę naprawić jakoś te kamery? Nie wiem. Nie, dobra, idę stąd. <laughs> Eee... No i co ja mam zrobić, kurde? Jeszcze Foxa zaraz będę miał. Tom... Ej, jak ja mam się bronić przed Bonim niby? Boniaczem, jak? Ja nie rozumiem, jak on działa niby. Okej, Freddy tu jest, siema. On jest do chyba do prawej. No i nie ma go. No i... A, shit, co shit? Fazbear? Halo? Halo? Halo, halo? Dam ci miodek trochę może, jak będziesz chciał, jak ładnie poprosisz, ty suko. O nie, padnie mi to i latarka. O, bezpiecznik siema. Jak mi tu zaraz Foxa wyskoczy, to się wnerwię, obiecuję. Okej. Teraz jesteś na pewno do lewej. Grubasie jeden. O chuj. <laughs> Poczekaj sekundę, okej? Czekaj. Już ci kurde poświecę w ryj, bo wiem, że bardzo prosisz. Mówimy cheese. I mówimy spierdzielaj z mojej, z mojej posesji. Szczerze mówiąc, nie rozumiem jednej rzeczy. Kurde, chłopie, e, nie wiem, e, czemu nie możemy wziąć takiego przykładowego, nie wiem, e, flamethrowera jakiegoś, kurde, i spalić tą hawirę w pizdu i razem z tą te, kurde, duchy animatroniczne jakieś. Wiecie, co ja sobie wyobrażam? Że podchodzę do tej szafki, wyciągam kałacha, nabijam go i zaczynam pruć do tych animatroników, kurde, wszystkie się rozbryzgują na wszystkie strony, kurde, ich części, e, kurde, zostają tutaj na zawsze i opętują ten dom, już nie mogą z niego nigdy odejść, a ja tylko biorę benzynę, podpalam ten cały dom i stąd idę.
Pierdzielę tą grę. Pierdzielę. Mm, Macie linka do poprzedniego odcinka. Cześć, żegnam was. Ja byłem arolked. Nara.